Pięć powodów, dlaczego zimowy plan treningowy musi być kompleksowy. Po pierwsze, rozwój kluczowych zdolności piłkarza. Zima to czas, kiedy w końcu możesz pracować nad każdym z elementów, które wpływają na Twoją grę. Siła, wytrzymałość, moc, szybkość, zwinność, mobilność i stabilność. To fundament, na którym możesz oprzeć swoją formę przez kolejną rundę, a nawet cały rok. Dwa, mniejsze ryzyko kontuzji. Im lepiej przygotowane ciało we wszystkich aspektach, tym mniejsze ryzyko urazu. Słabe ogniwa, jak brak wytrzymałości lub brak mobilności, zwiększają szanse kontuzji, szczególnie w końcówkach meczu, kiedy zmęczenie przejmuje kontrolę. 3. Solidna baza na cały sezon. Kompleksowy plan buduje fundament, który pozwala Ci mocniej, dłużej i bezpieczniej rywalizować przez cały rok. Każdy aspekt, nad którym teraz popracujesz, zaprocentuje, gdy nadejdzie czas kluczowych meczów. Dalej, praca nad mocnymi i słabymi stronami. Ten czas pozwala zarówno na wzmocnienie tego, w czym jesteś dobry, jak i na poprawę słabych punktów. Zima to moment na całościowy rozwój, bez rozpraszania się na mecze czy klubowe treningi. Gotowość na większe obciążenia. Kiedy wrócisz do klubu, przygotowania będą intensywne. Dzięki kompleksowemu treningowi wejdziesz w nie bez problemu, gotowy na mocniejsze tempo i większe obciążenia bez ryzyka nadwyrężenia ciała.